Tego nie mogę dla ciebie zrobić.
Don Corleone, proszę cię, potrzebuję tej pożyczki. Powiedz mi, co mam zrobić.
Przychodzisz do mnie w dniu ślubu mojej córki i prosisz o pieniądze, które z jakiegoś powodu miałbym ci pożyczyć. Ale robisz to bez szacunku. Nie zabiegasz o moją przyjaźń, tylko o swój własny interes. Skąd ja mam wiedzieć, że ty jesteś godzien tych pieniędzy? No właśnie, czy jesteś godzien cudzych pieniędzy? Dziś dowiecie się, jak widzą nas banki. Zapraszam! Dla potrzeb naszego filmu wyobraźcie sobie, że Don Corleone to odpowiednik banku, w którym staramy się o kredyt. Na co będzie on zwracał szczególną uwagę? Don Corleone ma oczywiście, tak jak zresztą każdy bank, swoje twarde zasady. No i zanim pożyczy Wam choćby złamany grosz, sprawdzi dokładnie, jak wypadacie na ich tle. Twoja reputacja w strukturze mafii jest najważniejsza. Zdradę organizacji czy działanie na jej niekorzyść traktuje się bardzo surowo. Najczęściej kończy się to wykluczeniem z rodziny, a ów wykluczenie zazwyczaj równoznaczne jest ze śmiercią. Na szczęście banki nie są dla nas aż tak kategoryczne. Nikt nie karze już śmiercią czy wygnaniem za niewłaściwie spłacaną pożyczkę. Zamiast tego banki mają swoje rejestry, takie jak B I K i B I G, w których otrzymujemy punkty dodatnie za każde lojalne zachowania względem dotrzymywania warunków umowy i ujemne, kiedy je łamiemy. Nasza reputacja jako potencjalnego kredytobiorcy mieści się obecnie w skali od jednego do stu punktów. Jest to niezwykle ważna zasada zarówno w świecie mafii, jak i współczesnej bankowości. Złe decyzje i niedotrzymywanie warunków umowy z bankiem możemy odkupić długoletnim nadrabianiem punktacji w rejestrze B I K. No chyba że ktoś wie, jak takie informacje z ów rejestrów wykasować. A do tego posłuży Wam pomocny link, który znajdziecie w opisie. W dużym uproszczeniu zasady przyznawanej punktacji są następujące. Punkty na plus zgarniamy, kiedy po prostu spłacamy wszelkie raty w terminie. Punkty minusowe natomiast otrzymujemy wtedy, gdy spóźniamy się z płatnością. W przypadku opóźnienia ze spłatą możemy wymienić kilka poziomów zaawansowania. Poziom zerowy, kilkudniowe spóźnienie, często nawet nieodnotowywane przez B I K. Poziom pierwszy, do miesiąca. Akceptowalne, ale wpływa już na punktację. Poziom drugi, od miesiąca do dziewięćdziesięciu dni. Robi się gorąco, kolejny krok jest już drogą bez powrotu na dłuższy czas. Poziom trzeci, powyżej dziewięćdziesięciu dni.
To trochę tak, jakbyś napluł w twarz Don Corleone. Nie jest to niewybaczalny grzech, ale na pewien czas wrzucą cię do celi bezkredytowej, z której będziesz mógł wyjść zazwyczaj dopiero po kilku latach dobrego sprawowania. W razie zbyt niskiej oceny żadna La Cosa Nostra nie będzie chciała robić z nami biznesu. Niestety, bez względu na to, którego banku zaufanie nadszarpnęliśmy, podobnie jak w mafii zasada jest prosta. Każdy atak na jednego członka rodziny jest atakiem na całą rodzinę. No no, kolego. Przejdźmy więc do kolejnej zasady. Do mafii nie mógł wejść byle kto. Podobnie w przypadku kredytu. Nie każdy jest jego godzien. Musisz najpierw wykazywać pewne zdolności zarobkowe, aby uwierzono w to, że masz jak spłacić pożyczkę. Podobna selekcja odbywa się obecnie w trakcie składania wniosku o kredyt. Jedną z jej podstaw jest uwiarygodnienie naszej zdolności do spłaty zaciąganego zobowiązania. Aby pożyczać pieniądze, trzeba mieć z czego je oddać. Kwota pożyczki musi więc być dopasowana do Waszych dochodów, tak aby rata przy spłacanej pożyczce nie była wyższa niż to, na co Was stać. Dlatego banki zawsze będą Was pytać o to, ile dokładnie zarabiacie, jaką macie umowę z pracodawcą i od jakiego czasu u niego pracujecie. Okres pracy u danego pracodawcy powinien wynosić minimum trzy miesiące. To gwarancja stabilności Waszego zatrudnienia i tego, czy będziecie regularnie spłacać kredyt. Zasada jest prosta. Im dłuższy okres kredytowania, tym więcej potencjalnie możemy dostać. Przykładowo, jeżeli jesteście w stanie płacić ratę na przykład dwa tysiące złotych miesięcznie, to możecie w dużym uproszczeniu pożyczyć sto tysięcy złotych na dziesięć lat lub dwieście tysięcy złotych na lat dwadzieścia. Rata kredytu się nie zmieni, ale wniosek jest jeden. Możecie pożyczyć więcej, jeżeli rozkładacie spłatę pożyczki w dłuższym czasie. Oczywiście przy tym będzie to Was więcej kosztowało. Do tego przy weryfikacji każdego wniosku zawsze mile widziany jest zastaw, czyli jakaś część Waszego majątku, na przykład dom czy samochód, które zabezpieczą ewentualny brak spłaty. Jak już wiemy, w mafii rodzina jest wszystkim. Aby do niej dołączyć, nie mogłeś mieć w rodzinie ani policjanta, ani mieć kochanki, jeśli masz żonę. Wszelkie objawy braku moralności były stanowczo zabronione. Egzystencja w organizacji była więc zależna od Twoich korzeni i od sytuacji rodzinnej. Podobnie jest w banku. Na to, czy otrzymasz pożyczkę, wpływają również takie czynniki jak to, czy posiadasz dzieci, bądź czy masz żonę, jak i w jakim wieku jesteś. Wszystkie te czynniki mają wpływ na decyzję banku. Zapytacie, jaki wpływ? Otóż system, który nas ocenia przed wydaniem decyzji, nie ma możliwości porozmawiania z nami. Posługuje się więc szeregiem różnego rodzaju uproszczeń. Jesteś młody? Masz do dwudziestu sześciu lat? Minus. Możesz mieć jeszcze niepoukładane w głowie. Możesz w każdej chwili wyjechać na drugi koniec świata, bo nic cię tu zwyczajnie nie trzyma. Jesteś potencjalnie niestabilnym kredytobiorcą.
Jeśli jesteś żonaty, plus jesteś ustatkowany, tym samym mniej skory do nagłego wyjazdu za granicę, rzucając wszystko co w kraju. Statystycznie bardziej odpowiedzialny niż singiel z racji stałego związku. Masz dziecko. Minus masz dodatkowe koszty związane z jego utrzymaniem. Plus jesteś jeszcze mniej mobilny i skory do szaleństw. Tym samym bardziej odpowiedzialny. Niższe prawdopodobieństwo nagłej śmierci bądź wyjazdu za granicę. Te czynniki nie wpływają w odosobnieniu na decyzję banku. Dopełniają jednak Twój wizerunek w jego oczach.
Don Corleone, mamy problem. Jeden z chłopaków wysadził samochód prokuratora generalnego. Tego, co miał nas oskarżać o handel amfetaminą.
No i jaki był ten problem?
Nie było go w aucie i mają świadków.
Idioci, zamknijcie przetwórnię w Palermo, wdrażamy operację Kamuflaż. W La Cosa Nostra polityka zarobkowa zmieniała się i dostosowywała do panujących nastrojów na rynku. Była elastyczna. Zamykano jedno skrzydło biznesu, kiedy robiło się gorąco, aby otworzyć je ponownie za kilka lat, kiedy rynek był znowu gotowy lub wszystkie afery ucichły. Podobnie jest w przypadku banków, które również w konkretnych okresach mają różne cele do zrealizowania. Nierzadko ostateczna decyzja zależy od czynników, na które nie mamy żadnego wpływu. Jako klienci możemy bowiem trafić do banku, któremu obecnie nie zależy na udzielaniu zbyt dużej ilości pożyczek. Wiem, że to brzmi dość dziwnie, bo to przecież bank, jego celem jest pożyczać. Nie jest to jednak tak proste, jak mogłoby się wydawać. Bank może w danej chwili cierpieć na brak płynności, bądź być na przykład w trakcie fuzji z innym bankiem. Wynikiem tego może być zaostrzenie warunków udzielania pożyczek. Dlatego warto wiedzieć, że zaporowe warunki akceptacji bądź niezbyt ciekawa oferta mogą być sygnałem tego, że drugiej stronie zwyczajnie nie zależy. Nie zawsze jest to kwestia tego, co sami sobą reprezentujemy. Jak długo jesteś w naszych szeregach, chłopcze?
Odkąd tylko pamiętam.
Odbierzesz kasę od Valentino w pokoju po prawej. Znasz warunki, wiesz co robić. Tylko tego nie spierdol, synu. Przydasz nam się jeszcze. W mafii staż ma znaczenie. Im dłużej jesteś w rodzinie, tym większy masz szacunek i często też status w hierarchii, jeśli robisz wszystko zgodnie z zasadami organizacji. Lojalność jest premiowana. W zupełnym przeciwieństwie do tego, co robi się obecnie w bankach, w których najlepsze oferty dostają zwykle klienci z zewnątrz. Banki są na etapie gonienia za co rusz to nowym króliczkiem, zamiast doceniania tych, którzy już z nimi są. Dlatego nie ma absolutnie znaczenia to, jak wyglądasz, czy jak długo jesteś ich klientem.
Nie pomogą również stylowe ciuchy czy zapewnienia o słowności. Decyzję podejmuje system. Bez zbędnych emocji, niezdolny do empatii. Liczą się wyłącznie twarde dane z poprzednich punktów. Podsumowując wszystkie zasady. Po pierwsze, zadbajcie o swoją historię kredytową. To wasza reputacja. To, że nigdy nie braliście niczego na kredyt, działa na waszą niekorzyść. Nie wiadomo wtedy, jak spłacacie swoje pożyczki. Po drugie, zadbajcie o to, żeby zarabiać odpowiednio dużo i miejcie na uwadze zależności związane z rodzajem umowy. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, ile dokładnie powinniście zarabiać, aby móc pożyczyć kwotę X, zajrzyjcie tutaj. Po trzecie, warunki rodzinne. Twój wiek i stan cywilny mają wpływ na to, czy i jaki dostaniecie kredyt. Po czwarte, strategia banku może wpływać na to, że dostaliście gorszą ofertę bądź decyzję odmowną. Nie zrażajcie się i sprawdzajcie oferty w wielu bankach. Po piąte, to czy jesteście stałym klientem danego banku, zwykle nie ma żadnego znaczenia w kwestii oferty i decyzji, jaką dostaniecie. Jeżeli będziecie podejmowali decyzje zgodne z powyższymi zasadami gry, dość szybko powinniście stać się wiarygodni dla banku. Natomiast pytanie dlaczego? Po co? Żeby stać się niewolnikiem długu? No właśnie. Pytanie, czy kredyt jest zagrożeniem, czy też dodatkową możliwością. Porozmawiajmy sobie o tym w innym filmie. Natomiast co do tego filmu, wszystkie materiały pomocnicze znajdziecie w opisie, a tymczasem bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że dotrwaliście ze mną do końca, no i mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnych materiałach, a tymczasem komentujcie, bo z pokorą przyjmuję wszelkie uwagi. Do zobaczenia, cześć!